Dzień dobry, jesteśmy studentkami trzeciego roku biotechnologii na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. W naszej prezentacji chciałybyśmy poruszyć temat pasożytów atakujących ludzki mózg. Pasożyty to organizmy bytujące na innych organizmach lub żyjące wewnątrz organizmu gospodarza, wykorzystując go jako źródło życia i źródło pokarmu, często przy tym zagrażając jego zdrowiu i życiu. Pasożyty wywołujące choroby u ludzi możemy podzielić na trzy główne grupy. Pierwotniaki, czyli mikroskopijne jednokomórkowe organizmy, które mogą mieć charakter wolno żyjący lub pasożytniczy. Należą do nich między innymi ameby, wiciowce i orzęski. Robaki, czyli duże wielokomórkowe organizmy, znacznie większe od pierwotniaków, dlatego bez problemu można zaobserwować je gołym okiem. Wśród nich znajdują się między innymi płazińce, do których należą przywry i tasiemce oraz nicienie. Ektopasożyty to pasożyty żyjące na zewnątrz ciała gospodarza. Głównym zagrożeniem dla zdrowia związanym z tymi pasożytami są choroby przez nie przenoszone. Należą do nich na przykład kleszcze, komary, pchły czy wszy. W naszej prezentacji chcemy przedstawić cztery najciekawsze według nas przykłady pasożytów żerujących na ludzkim mózgu.
Toksokaroza wywoływana jest przez larwy glizdy psiej Toxocara canis lub kociej Toxocara cati. Dojrzałe pasożyty bytują w przewodzie pokarmowym zwierząt, rozmnażając się poprzez znoszenie jaj przez samicę. Jaja glizdy wydalane są wraz z kałem do gleby, gdzie mogą przetrwać nawet do kilku lat. Jaja po upływie trzech tygodni stają się zdolne do zarażania. Człowiek może zarazić się poprzez połknięcie jaj glizdy w stadium inwazyjnym. Dochodzi do tego najczęściej wskutek spożywania posiłku nieumytymi rękami, przede wszystkim po kontakcie z ziemią lub spożywając nieumyte owoce czy warzywa. Również kontakt z zakażonym zwierzęciem może przyczynić się do zachorowania na toksokarozę. Połknięte jaja przedostają się do przewodu pokarmowego. W jelitach osłonki jaj zostają strawione, a larwy przedostają się do naczyń krwionośnych. Wraz z krwią trafiają do wielu różnych narządów i tkanek, między innymi płuc, mózgu, oczu i mięśni. Większa część trafia do wątroby i tam po czasie obumiera. Już wędrówka larw w organizmie powoduje odpowiedź immunologiczną organizmu, a tym samym produkcję przeciwciał. Kluczową rolę odgrywają krwinki kwasochłonne, tak zwane eozynofile, które atakują osiadłe larwy. Zakażenie larwami powoduje reakcję zapalno-alergiczną, a jej nasilenie jest proporcjonalne do ilości larw w organizmie. Czasami przebieg choroby może być zupełnie bezobjawowy, jednak zakażenie stwierdza się na podstawie obecności swoistych przeciwciał. Objawowa postać kliniczna nosi nazwę zespołu larwy trzewnej wędrującej i charakteryzuje się stanem podgorączkowym, gorączką, bólami brzucha, bólami głowy, kaszlem, bólami mięśni, stawów. W badaniu stwierdza się powiększenie węzłów chłonnych, powiększenie wątroby i śledziony, czasami zmiany skórne. Zespół larwy trzewnej wędrującej jest przede wszystkim widoczny u małych dzieci. Larwy glizdy mogą przedostawać się do ośrodkowego układu nerwowego, lokując się w oponach miękkich, szarej oraz białej substancji mózgu i móżdżku, wzgórzu czy rdzeniu kręgowym. Często zakażenie ośrodkowego układu nerwowego przebiega bezobjawowo, natomiast w postaci objawowej mogą występować bóle głowy, zmiany zachowania, czasami drgawki.
Objawy toksokarozy są nieswoiste, dlatego aby wykluczyć inne choroby, należy wykonać badania laboratoryjne. Najczęściej o zakażeniu świadczy zwiększona liczba krwinek białych, leukocytoza, znacznie zwiększony odsetek granulocytów kwasochłonnych, tzw. eozynofili, a także podwyższony poziom gamma-globulin i duże stężenie immunoglobulin klasy E. W przypadku podejrzenia larw w mózgu należy wykonać elektroencefalografię, rezonans magnetyczny mózgu oraz badanie płynu mózgowo-rdzeniowego. Czasami również zaleca się wykonanie badań serologicznych w celu stwierdzenia swoistych przeciwciał immunoglobulin klasy E lub G w płynie mózgowo-rdzeniowym. Leczenie odbywa się przede wszystkim środkami przeciwrobacznymi. Toksoplazmoza spowodowana jest przez pasożyta Toxoplasma gondii, który może infekować i replikować każdą komórkę zarodkową ssaków lub ptaków. Ludzie zarażają się nią poprzez zjedzenie surowego i nieprzebadanego mięsa. Toksoplazmoza gondii może również przenosić się podczas ciąży na dziecko i prowadzić do nieprawidłowego rozwoju płodu, na przykład powodując wodogłowie. Również kontakt z kotami, szczególnie nieznajomymi, podnosi ryzyko zachorowania na toksoplazmozę, ponieważ koty są ostatecznymi gospodarzami Toxoplasma gondii. Pasożyt ten produkuje dzięki nim odporne na środowisko oocyty, które są wydalane do środowiska zewnętrznego razem z kałem. Uwolnione oocyty mogą przebywać poza organizmem żywiciela nawet do roku, zakażając wodę i żywność, które spożywają inne ssaki i ptaki. Toxoplasma gondii charakteryzuje się dwoma etapami patogenezy. Pierwszy etap tachyzoitu charakteryzuje się szybką replikacją. Drugi etap to stadium bradyzoitu, w którym dochodzi do tworzenia się torbieli. Torbiele tkanek pasożyta pękają, gdy odpowiedź immunologiczna gospodarza osłabnie. Najczęstszą przyczyną zakażenia jest właśnie połknięcie torbieli tkankowych, które są w stanie przetrwać w układzie pokarmowym człowieka. Po dotarciu do jelita przenikają do nabłonka, by dalej migrować do tkanki mięśniowej i mózgowej. W ośrodkowym układzie nerwowym pasożyty nie infekują astrocytów, neuronów czy komórek mikrogleju. Powodują one natomiast napływ limfocytów, które powodują zmiany w strukturze tkanek ośrodkowego układu nerwowego. W ośrodkowym układzie nerwowym pasożyty występują przede wszystkim w stadium bradyzoitu, koncentrując się w korze mózgowej, hipokampie, zwojach podstawy oraz ciele migdałowatym. Znaczna przewaga tego stadium może być spowodowana odpowiedzią immunologiczną organizmu, który z powodzeniem zwalcza komórki w stadium tachyzoitu, oraz to, że limfocyty te wykazują problem z wykryciem komórek zawierających torbiele. Do niedawna zakażenie przez Toxoplasma gondii było uważane za nieszkodliwe, jednak z rozwojem medycyny zaczęto obserwować neurologiczne zmiany u zakażonych pacjentów.
Również zachowanie osoby zakażonej może ulegać zmianie. Niektórzy badacze sugerują również, że zakażenie tym pasożytem może być powiązane z chorobami psychicznymi, na przykład schizofrenią. Według badań przeprowadzonych na szczurach wywiera ona szkodliwy wpływ na pamięć. Wpływa na wyższą aktywność i zmniejsza strach przed nowymi, nieznanymi rzeczami. Również to bardzo zaskakujące, zarażone szczury same dążyły do spotkania z kotem, który jest ostatecznym gospodarzem toksoplazmy gondii. Świadczy to o tym, że pasożyt będzie manipulował zachowaniem gospodarza tak, by osiągnąć jak największe korzyści. U ludzi również wykazano zmiany behawioralne podczas występowania toksoplazmy. Są to między innymi wolniejsze reakcje, niższa świadomość reguł, zachowania poszukujące nowości, większa zazdrość u mężczyzn oraz rozwiązłość i większa sumienność u kobiet. Stwierdzenie choroby odbywa się po oznaczeniu immunoglobulin klasy M, G i A. W diagnostyce stosuje się również badania genetyczne, histopatologiczne, U S G, tomografię komputerową oraz rezonans magnetyczny. W leczeniu toksoplazmozy stosuje się przede wszystkim chemioterapeutyki.
Naegleria fowleri jest to wolnożyjąca ameba należąca do pierwotniaków, która jest zdolna do wywołania ostrej choroby ośrodkowego układu nerwowego u ludzi, którą nazwano pierwotnym zapaleniem opon mózgowych i mózgu. Powszechnie żyje w wodzie słodkiej, czyli jeziorach, rzekach czy też źródłach oraz w glebie. Występuje na całym świecie, jest organizmem ciepłolubnym, więc najlepiej rozwija się w temperaturach około czterdziestu do pięćdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza, lecz w osadach jeziornych czy też rzecznych może żyć w znacznie niższych temperaturach niż wyżej wymienione. Dotychczas nie wykryto jej w wodach słonych, takich jak morza i oceany. Można ją znaleźć w nieprawidłowo prowadzonych basenach czy też innych zbiornikach wodnych. Cykl rozwojowy tej ameby obejmuje trzy stadia. Trofozoitu, który jest formą pełzakowatą, czyli struktury inwazyjnej, cysty, która jest stadium przetrwalnikowym, oraz formy wiciowca. Forma pełzakowata odżywia się bakteriami oraz materią organiczną, rozmnażając się przez podział komórki, okresowo zmieniając się w formy wiciowe w momencie zmian środowiska, takich jak zmniejszenie się składników, którymi mogłyby się odżywiać. Formy wiciowe nie odżywiają się oraz nie rozmnażają się, posiadają najczęściej dwie wici, umożliwiające im poruszanie się, a gdy warunki znów są sprzyjające, następuje powrót do formy pełzakowatej. W momencie zmian warunków środowiskowych, takich jak spadek temperatury czy też susza, formy pełzakowate przekształcają się w cysty, które jako że są oporne na niekorzystne warunki, przeczekują ten okres aż do momentu sprzyjających warunków. Do zakażenia tym organizmem może dojść tylko w sytuacji, w której woda zawierająca formy inwazyjne, czyli formy pełzakowate ameby, dostanie się do jamy nosowej, czyli najczęściej w przypadku kąpieli w takiej wodzie. To właśnie tam początkowo zasiedlają się te organizmy, które następnie przez nerwy węchowe wędrują do mózgu, gdzie rozlegle niszczą tkankę nerwową. Dowiedziono, że poprzez picie wody z takimi formami pasożyta nie może dojść do zakażenia oraz póki co nie zna się żadnych przypadków zakażenia nimi od drugiej osoby.
Pierwsze objawy występują niedługo po zakażeniu. Choroba, którą powodują, postępuje niezwykle szybko. Do podstawowych objawów należy bardzo wysoka gorączka, nudności, brak uczucia łaknienia, wymioty oraz niepokój. Późniejszymi objawami są światłowstręt, podwójne widzenie, senność, halucynacje, drgawki oraz śpiączka. Ze względu na szybkość przebiegającej choroby, najczęściej czas od momentu wystąpienia objawów do zgonu człowieka wynosi około pięciu dni. A przyczyną zgonu najczęściej jest bardzo wysokie ciśnienie wewnątrz czaszki, czy też przepuklina móżdżku. Do zmian wywołanych pierwotnym pełzakowatym zapaleniem opon mózgowych i mózgu należą między innymi zmiany martwicze w korze mózgowej, obrzęk półkul mózgowych, wysokie ciśnienie wewnątrz czaszki, a także wynikające z powikłań rozległe zapalenie mięśnia sercowego i martwicę włókien mięśnia sercowego. Przypadki zakażenia tym organizmem są bardzo trudne do zdiagnozowania, ponieważ choroba przez niego wywołana jest bardzo gwałtowna, a jej objawy są niemal identyczne z objawami bakteryjnego oraz wirusowego zapalenia opon mózgowych. Niestety większość opisanych przypadków okazała się śmiertelna. Jest jednak opisany przypadek wyleczenia tej choroby u dziewięcioletniej dziewczynki, u której natychmiastowo wykryto pasożyty i podano dożylnie leki przeciwgrzybicze i przeciwbakteryjne oraz doustnie rifampicynę, która jest antybiotykiem. Diagnostyka to przede wszystkim badanie osadu płynu mózgowo-rdzeniowego, gdzie mikroskopowo można zlokalizować formy pełzakowate ameby, czy też opracowane niedawno metody P C R. Szybka diagnoza znacznie zwiększa szanse na wyleczenie pacjenta. Kolejnym pasożytem, który może bytować w ludzkim mózgu, jest tasiemiec z rodzaju Spirometra. Ten pasożyt może wywoływać u ludzi chorobę nazwaną sparganozą, która jest odnotowywana głównie w Chinach, Japonii, Ameryce Południowej, ale i pojedyncze przypadki w innych częściach świata, na przykład w Europie. Cykl życiowy tego tasiemca składa się z dwóch żywicieli pośrednich, czyli takich organizmów, w których rozwijają się i bytują postaci larwalne pasożytów, które rozmnażają się bezpłciowo. Posiadają również jednego żywiciela ostatecznego, czyli taki organizm, wewnątrz którego pasożyt osiąga, osiąga dojrzałość płciową, a więc i rozmnaża się w sposób płciowy. Jaja tasiemca z rodzaju Spirometra wydostają się z organizmu żywiciela ostatecznego wraz z kałem do środowiska. Następnie w środowisku wodnym wykluwają się z nich koracidia, czyli stadia larwalne tasiemca, które mają rzęski umożliwiające im ruch. Te formy zjadane są w wodzie przez skorupiaki z rodzaju widłonogów, w których organizmie z koracidiów rozwija się procerkoid, czyli kolejne stadium larwalne. Skorupiaki wraz z procerkoidami znajdującymi się w ich ciele są pokarmem dla różnych gatunków ptaków, ssaków, płazów i gadów.
które są kolejnym żywicielem pośrednim dla tasiemca. To w ich organizmach z procerkoidów rozwijają się plerocerkoidy, czyli kolejne stadia larwalne o płaskiej, robakowatej strukturze, które są postacią inwazyjną dla żywicieli ostatecznych, takich jak wilki, rysie, psy i koty, u których w jelitach cienkich rozwija się forma dorosła pasożytów, składająca tam jaja, wydostające się z organizmów żywicieli wraz z kałem, co prowadzi do zamknięcia cyklu życiowego pasożytów. Człowiek nie należy do podstawowych żywicieli tasiemca z rodzaju Spirometra, lecz i w jego organizmie może dojść do zasiedlenia się postaci larwalnych pasożyta. Drogi zakażenia są różne. Należą do nich między innymi picie wody zawierającej skorupiaki z rodzaju widłonogów, które zawierają jedną z postaci larwalnych, spożywanie zakażonego mięsa surowego lub po nieprawidłowej obróbce termicznej, na przykład pochodzącego od dzików, węży, żab czy też ptaków. W rzadkich przypadkach do zakażenia może dojść również przez błony śluzowe w momencie patroszenia zakażonego mięsa zwierząt lub poprzez zabiegi medycyny tradycyjnej, do których w Chinach należy na przykład okładanie ran mięsem martwych płazów. Objawy zakażenia tym tasiemcem mogą wystąpić już po dwudziestu dniach od momentu zakażenia, lecz w niektórych przypadkach może minąć nawet od kilku do kilkunastu lat, w czasie których tasiemiec będzie egzystował w formie utajonej. Charakter przebiegu choroby u ludzi jest różny, gdyż zależy on od miejsca występowania larw, które mogą zasiedlić się w różnych partiach ciała, takich jak warstwa podskórna, płuca, rdzeń kręgowy, układ moczowy, oczodoły oraz najbardziej interesujący nas mózg. W przypadku ataku pasożyta na mózg, oprócz objawów ogólnych takich jak osłabienie, bóle głowy, drętwienie, występują również drgawki, dzwonienie w uszach, zaburzenia widzenia, zaburzenia pamięci czy też węchu. Uszkodzeniu w wyniku ataku ulegają w największym stopniu płat czołowy mózgu oraz móżdżek. Jednym z opisanych przypadków choroby jest przypadek dwudziestodziewięcioletniego mężczyzny, u którego sekcja mózgu wykazała obecność licznych rozsianych po mózgu torbieli, w których umiejscowione były larwy pasożyta oraz glejoza wokół tych torbieli, która jest charakterystycznym efektem zabliźniania miejsc uszkodzonej tkanki nerwowej. Identyfikacja larw tasiemca z rodzaju Spirometra jest trudna, gdyż często objawy, które wywołują ich obecność w organizmie, przypisywane są z góry do chorób lub zmian nowotworowych. Dlatego bardzo ważnym przy próbie diagnozowania tej choroby jest badanie mikroskopowe pobranych fragmentów zmienionych tkanek, test P C R czy też badanie serologiczne. Niestety w omawianym przypadku zakażenia mózgu często stosowanie leków przeciwpasożytniczych, takich jak prazykwantel czy też mebendazol, okazuje się nieskutecznym sposobem wyleczenia pacjenta. W takim przypadku konieczne jest operacyjne usunięcie pasożytów z zainfekowanego mózgu.